Witam, tu Aristejo na Wyspie Elfów. Jak sami widzicie, znajduje się tu bardzo miły pan, a my jesteśmy tacy grzeczni, że chętnie z nim pogadamy. Baron Bryude. Witaj, młodzieńcze. Pozwól, że się przedstawię. Jestem baron von Edinburgh Bryude, skromny sługa jego wysokości królowej Amelii. O, to może sojusznik. Nazywam się Olaf i jestem wikingiem. Wikingiem powiadasz, to bardzo ciekawe. Czy mogę ci jakoś pomóc? Mi? A, to on wycina. Duchy lasu nie są zachwycone, że wycinasz drzewa. Musisz natychmiast przestać. Co tutaj robisz, baronie? Czy to twój tartak? Tak. Dobrze, że pytasz. To w pełni automatyczny tartak. Najnowsze osiągnięcie inżynierów ministerstwa. Odkąd go wprowadzono, stopa zagospodarowania lasów wzrosła o niemal jedną trzecią. Według mnie problem polega na szybkim rozstawieniu tych maszyn na całej wyspie, ponieważ zasoby leśne są wyjątkowo wielkie. Co ty zwariowałeś? Pustynię chcę zrobić z tej wyspy? Hmm. Co tutaj robisz, baronie? Z rozkazu Ministerstwa Eksploatacji i Rozwoju Nowych Ziem dowodzę rozwojem i eksploatacją tej wyspy. Wiedziałeś, że jeszcze do niedawna nie było jej na naszych mapach? To mnie należy przypisać pełnię zasług za jej odkrycie. Duchy lasu nie są zachwycone, że wycinasz drzewa. Musisz natychmiast przestać. Jakie leśne duchy? Nawet nie próbuj mi tego wyjaśniać, młodzieńcze. Baron von Bryde nie wierzy w bajki o leśnych duchach. Takie bujdy można opowiadać przerażonym, naiwnym dzieciom. Co więcej, moja obecność tutaj jest poparta posiadaniem odpowiedniej licencji, którą przedstawiłem tym miejscowym ignorantom. Elfy wydały ci licencję na wycinkę drzew? Oczywiście, proszę, przeczytaj. Baron podaje ci kartkę papieru ozdobioną królewską pieczęcią. Najwyraźniej na mocy tej umowy baron ma prawo do wycinki drzew na wyspie przez następne pięć lat. Na dole dokumentu widnieje podpis prawdopodobnie samego króla. To bardzo dziwne. Muszę powiadomić o tym władzę. Z licencją czy bez. To, co tutaj robisz, jest niedopuszczalne. Broń się broni. Nie no, on jest chyba... Znaczy nie. Musimy ustalić, o co chodzi z tymi władzami. O właśnie. Bo chodzi mi o to, że... O nie, no dałbym mu radę. Ale o co chodzi z tymi władzami? Oj.
O właśnie, musimy z kimś tutaj pogadać o pozwoleniu na wycinkę. I to jest chyba lepsze rozwiązanie, niż bym go tak zwyczajnie wdeptał w ziemię, nie? A może uda się potem zdobyć ten statek. Ha. Tylko gdzie ja mam pogadać? Mhm. Miałem mu pomóc. Chyba nie z nim. Nie, to jest druid, a ja mam pogadać... No chyba nie w karczmie, co? Czy w sumie do karczmy powinienem też zajrzeć. A może tu się w końcu... O, jest, dobra. Tutaj coś było, że nie można było wejść. W tej armii tutaj nie było. I ona pilnuje tutaj... Nie rozumiem. Zobaczmy tak. Aha, nie możemy się dostać. Czyli trzeba będzie pokonać pewnie tą armię. Hmm. Czy ja byłem u czarodzieja? To tu jest namiestnik, z którym muszę pogadać. Mhm. Zjawiasz się w murach mego zamku nie w porę, barbarzyńco. Mer Lassar jest dziś bardziej niż kiedykolwiek niechętny obcym. Ale skoro mimo to zdołałeś tu dotrzeć, być może masz po temu dobry powód. Jest K L Tir, pierwsze ostrze. To ja prowadzę ludzi do bitwy i dowodzę marynarką w czasie pokoju. W czasach pokoju jestem też sędzią. Powiedz mi, jak się nazywasz? Jestem Olaf, składam ci wyrazy szacunku. Pierwsze ostrze. Hmm, jakieś czapki. Co cię tu zatem sprowadza, wikingu? Hmm. Na południowym wschodzie wyspy znajduje się obóz osób wycinających lasy. Mają licencję podpisaną ręką króla, która daje im odpowiednie uprawnienia. Co takiego? Król nigdy nie wydałby takiej zgody. To musi być sfałszowane. Czy to dokument na piśmie? Tak, na licencji jest nawet pieczęć. Czy ta pieczęć wygląda tak? Mówiąc to, elf wyciąga z szuflady pieczęć, idealnie odpowiadającą tej wydrukowanej na licencji. Tak, jestem pewny, że tę właśnie pieczęć widziałem.
Cóż, dziękuję ci, wikingu, choć przyniosłeś nam złe nowiny. Tylko król i ja i kilku wyższych rangą szlachciców uprawnionych, by reprezentować koronę, ma dostęp do tych pieczęci. Natychmiast wyślę oddział na południe wyspy. Musimy wyjaśnić ludziom, że zaszła pomyłka i zrekompensować im jakoś ich wydatki. Coś naprawdę złego dzieje się na Merlassarze, skoro nieznajomi przybywają tu, dzierżąc podobne dokumenty. Co do ciebie, w dowód wdzięczności, pozwolę ci na zakup najlepszego sprzętu i najęcie najlepszych najemników tej wyspy. Raz jeszcze ci dziękuję. Chcę się dowiedzieć... Chcę dowiedzieć się czegoś o królu Merlassaru. Ciekawi mnie, skąd to nagłe zainteresowanie królem. Rinol Jar jest królem Merlassaru od niepamiętnych czasów. Setki lat temu mój ojciec przypłynął na tę wyspę z nim, Gwenfin i kilkoma innymi elfami. Teraz król i Gwenfin są jedynymi z tamtej grupy, którzy wciąż żyją. Rządzi nami mądrze i rozważnie. To dzięki niemu zbudowaliśmy prężnie rozwijające się miasto na jałowych skałach. Jedynie za pomocą mchu i listowa, przynajmniej do niedawna rządził w ten sposób. To imię to jest takie, że mi się język łamie o zęby. Kto to taki? Dziwne, że o niej nie słyszałeś. A to jeszcze ona. Dowodzi magami bitewnymi Merlassaru. Sama jest potężną czarodziejką. Kwatera główna magów mieści się o rzut kamienia od mojej posiadłości. Jest nieco zgryźliwa, ale bez niej ta wyspa nigdy nie stałaby się tym, czym jest. Kiedyś ona i Rinolier byli sobie bardzo bliscy, ale dziś rzadko widuje się ich razem. Słyszałem, że grupa elfów przypłynęła tu z Heleny, ale nikt nie zna powodu, dla którego opuścili oni swój dom. Tak naprawdę ja też nie wiem. Często pytam o to króla, ale on nigdy mi nie odpowiedział. Hmm, a co takiego się zmieniło? Król coraz bardziej zamyka się w sobie. Zwrócił swój wzrok na wschód. Ku horyzontowi wciąż stoi na balkonie swego zamku, odcięty od wszystkich innych. Praktycznie nie opuszcza swej siedziby i wydaje polecenia jedynie przez magiczne medaliony, które mają wysokiej rangi dygnitarzy. Gdy widziałem go ostatnio, miesiąc, może dwa temu, wydało mi się, że jego oczy przepełnione są smutkiem. Nie wycofał się jednak z polityki. Nowe rozkazy wydaje niemal każdego dnia. Najpoważniejszym z dekretów w ostatnich latach było zakazanie mieszkańcom wchodzenia do lasu.
Coś strasznego się tam osiedliło i być może melancholia Rinoliara ma z tym jakiś związek, ale ja nie mam jak tego sprawdzić. Nie mogłem złamać zakazu. Powiedziałeś mi wszystko, co chciałem wiedzieć. Dziękuję. O, może pracę mam? Czy to też sprawdzałem już? Opowiedz mi coś o sobie. Obawiam się, że nie mam nic ciekawego do opowiedzenia. Lekcje szermierki, nawigacji i retoryki. Po nich kampanie morskie i lądowe. Wreszcie niezliczone godziny poświęcone sądzeniu nieszczęśników. Kogoś, kto skradł jabłko lub złamał gałąź świętego drzewa. Masz do mnie jakąś pracę? Nie, nic odpowiedniego dla ciebie. Chociaż nie wątpię, że podołałbyś wielu rzeczom. E, nie chcę odbierać pracy własnym ludziom. Wybacz, muszę ruszać w drogę. Hmm. Nie no. Wow, dwieście pięćdziesiąt do dowodzenia, a ja mam? dwieście. Dwa do obrony, piętnaście procent złota więcej. Powiem wam, że to jest lepsze. Tak. Hmm. Tu pewnie mogę już uzupełnić. Tu też. Ok, teraz wychodząc z zamku musimy bardzo uważać, bo tu jakaś armia krąży. No właśnie. Hmm. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze się tu będziemy rozglądać.